Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy FIFA 16, dzisiaj gramy z Matim!
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie.
A Mati jest żółtodziobem w Fifie, więc może nawet wygramy. <laughs> Nie no.
Żółto dziobem, bo mam FIFA od niedawna, ale grać potrafię.
No dokładnie, a mi chodziło tylko... Oczywiście chodziło mi tylko o FIFA 16, bo Mati jest naprawdę wspaniałym graczem w inne Fify, a w tym staż ma niewielki.
Dokładnie.
I dobra, dzisiaj... <laughs> Ej, zobacz, mam na koszulce plus 500, widzisz? To rzecz...
No właśnie, tak się z tego śmiali teraz na wszystkich tych fanpage'ach.
<laughs> Nie widziałem. A dzisiaj rozegramy sobie finał Ligi Mistrzów, a jak wiadomo zagra w nim Atletico Madryt kontra Real Madryt, czyli na pewno feta będzie w Madrycie, tylko zależy pewnie w której części Madrytu.
Tak.
A dobra, szczerze powiedziawszy nie wiem jakie mają składy tutaj prawdziwe.
Dobra, bez zmian, lecimy.
Dobra, bez zmian lecimy tam. Zobaczymy kto będzie lepszy, kurde, to będzie...
Powiem ci szczerze mówiąc, że wolałbym, żeby wygrało Atletico.
No bo w sumie Real taki przejedzony już jest, znaczy przejedzony, przejadł się po prostu.
No.
I dobrze, że...
Niby gram teraz Real, jak się to pomija, żeby mecz się zaczął?
Nie, trzeba poczekać, zanim się załaduje gierka.
A, okidoki.
Właśnie teraz, dobra.
Lecimy z tematem.
No, dokończ swoją myśl, no. Niby grasz Realem.
Niby gram Realem, ale wolałbym, żeby Atletico wygrało, o.
W sumie taka mija byłaby odskocznia. Chociaż ludzie się prują, że kurde, Atletico ma taki brzydki styl gry, kurde, że...
A jak rok temu było?
Rok temu Barcelona Juventus 2-1 chyba było, albo 3-1 dla Juventusu. Nie, dla Barcelony, przepraszam.
Aha.
A kibicowałem Juventusowi. <laughs> Albo dla Juventusu?
Serio?
Nie, bo ja szczerze wiesz, mam dość tej całej nagonki na tych, kurde, jakichś Espaniolach, Klobola.
No tak, ale no są, wiesz, tylko Real, tylko Barca i...
Dokładnie, żadnych innych. Ale dobra, nie ma co gadać, bo to jest kurde mecz o wszystko.
O kurde.
Tu musi być pełne skupienie, kurde.
Otóż to.
Grałeś kiedyś Realem?
Nie.
Powiem ci, że gramy się nimi lepiej niż Barcą na przykład.
Właśnie mi zawsze w FIFA też się grało Realem lepiej niż Barcą.
A bardziej lubię Barcę niż Real, ale to swoją drogą. Dobra, jedzie. No nie, to co za gówno?
O, przecież masz piłkę.
No dobra, no ale miał podać zupełnie w drugą stronę.
O, dobrze, dobrze, lecimy.
Karnawał, kurde. A ciekawe, czy takie same składy będą jak teraz gramy.
Pewnie nie, jakieś będą zmiany na pewno.
O, fucking.
Dawaj!
Rivaldo, kurde. Nie!
Uhu!
Ja pierdzielę.
Bale!
Co ta obrona?
Oh yeah!
Ej, dobra, to ja może zacznę grać tak jak Atletico gra rzeczywiście. Ustawia na super defensywny i gra z kontry.
<laughs> Full defensywa.
Nowy skitu. Defensywa i gra z kontry, dobra. Zagram tak jak teoretycznie gra ten. I wysoki pressing jeszcze chyba muszę ustawić, dobra, bo to chyba tak grają, czekaj.
Ja tam nic sobie nie zmieniam, lecę, jolo.
<laughs> YOLO or not YOLO. A ty masz lepszy zespół tam.
<laughs> Ej, wczoraj też miałem lepszy zespół i dostałem wpierdol.
No dobra, no bo... A tak po prostu musiało być, no tak było prawie w rzeczywistości, <laughs> dlatego Ajax przejebał mistrza kraju.
No właśnie.
O.
Biedny Milik.
Ty, a to w ogóle gówno. I trener się podał do dymisji, słyszałeś o tym?
No, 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 no.
Masakra.
Śmiałem z tego.
Dobra, ciśniemy.
Ej, a tak jeszcze sobie możemy pogadać o piłce nożnej, to uważasz, że Polska wyjdzie z grupy?
Polska piłka? Mam taką nadzieję. I szczerze chyba mamy takie największe szanse spośród ostatnich lat, chociaż zając życie to możemy ostro spieprzyć.
No.
<laughs> Jak to wiesz?
Ukraina tam jest, co jest? Niemcy?
Irlandia Północna. Nie no, mamy szansę, mamy szansę.
No to easy powinno być.
No easy powinno być.
No.
Zawsze jest easy powinno być. I kurde, z takim Ekwadorem potrafiliśmy przejebać 2-1.
No, tak. Z Austrią.
O, Griezmann. No kurde!
Ho, ho!
Dobra, ale chociaż jest róg, dobra.
No, róg. Co się stało?
Pepe Pan Dziobaczek, kurde, przejęła piłkę.
<laughs> Pepe się połamał. Koniec.
I to jest to! No nie, na was, ty cholero!
Sędzia tutaj przejmuje. Był blisko.
Nie, nie, no czemu nie zrobił tego striku? Dobra.
Dobra, elo, lecimy kontrą ich, panowie.
Nie może być kontra.
Kontrą!
Gra z kontry to ja mam. Aj, dobra.
Oj, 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 jakby mocniej troszkę.
Augusto!
Nie, nie, Pepe, dziobaki.
Co?
Hop!
Czemu?
Co?
Czemu on strzelał? Ja cisnąłem wcześniej, że piłkę odebrał, ale piłka odskoczyła i zamiast odebrać, to ją kopnął.
<laughs>
Co za chuj! Po prostu, no.
Oj, wyczułeś podanie.
No jasne, ja wszystko wyczułam, tylko że i tak zjebałem. I to nie może tak być, że ja przegrywam, przecież to...
Dobra. <laughs> U ciebie odcinek w końcu, nie?
No właśnie, ja muszę wygrać. Nie, jak to przegram, nagrywamy jeszcze raz.
Dobra, podłożę się na końcu.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> W 90.
No.
minucie strzelę samobuja.
Tak będzie. I o nie, wygrało Atletico.
Ale klepa! Co tu się stało?
Pała Madryt normalnie, kurde. Dobra, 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 dobra.
Nie, cudownie dograł. Ale ja w ogóle Cristiano Ronaldo w tym meczu jeszcze nie widziałem. On gra?
No jak to nie? Przecież miał jedną akcję fajną. Dobra, Torres.
O!
Jest.
Torres to gówno.
Griezmann, Griezmann. Karny! I czerwona karta.
To nie był...
Nie, nie będzie chyba czerwonej.
Czerwona?
Chociaż wejście od tyłu, ale nie aż tak od tyłu. Nie, będzie żółta chyba. Żółta, żółta.
No, uff.
Nie, bo to nie był ostatni obrońca. Gdyby był ostatni obrońca, byś nie schował w karnym, to by było chujnia.
O, ale karny seria dobra. Jestem gotowy to obronić.
Dobra. Ja! Ja nie mogę! Co tu się odpierdala? Ja nie mogę!
Mistrz! Mistrz!
Kurde, ostatnio w ogóle nie mogę karnych strzelić. Czy to w karierze, czy to w tym. Gimnez.
A chciałem się już w prawo rzucać.
No to trzeba było. Ale co nie... Kurwa, myślałem, że to wejdzie. Gdyby nie...
Oliwa sprawiedliwa.
No... Przyjebany, Jezus, no karnego nie wykorzysta, no to trzeba być tłokiem, ej. Dobra.
Ej, ej, ziomek.
Nic nie było przecież.
Czerwona kartka.
Griezmann.
No, Pepe, świetnie. No, to chyba dupa.
Jest faul, kurde, ale szkoda, że jest faul w sumie. Dobra.
Ja bym stąd trafił.
Ja może też trafię. O Jezus, z takimi strzałami.
O!
Ej, to jest chore. Nieraz takie strzały schodzą za słabo, nieraz za mocno, kurde i...
No, ja nigdy nie umiem wolnych strzelać.
Nie wiem, a to jest jakieś niewyważone chyba, albo jestem niewyważony.
Fuck, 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 fuck.
Jest gimnezjum, no co, a ten się oczywiście na do piłki biec, to kurde, co za szmata.
I potem się kończy 1-0, kurde.
Benzema. O Boże, nie do tego mi podał.
Nie, no dobrze.
No niedobrze.
O nie, no tamten... Co ta obrona tu robi? Za dobra jest.
<laughs> Nie no.
Dobra, jest, Koke. Koker Spaniel. Lecimy. No co za piła?
I tobie też się w FIFA tak jakby troszkę buguje przełączanie zawodników?
Ta, no czasem nie działa, czasem przełącza w ogóle mało logicznie.
Znaczy w sensie te napisy, którzy zawodnicy są przy piłce.
A to nie.
Tak podaję do jednego, nagle pojawia się coś i nagle zamienia się w kogoś innego.
A to nie, tak nie miałem. Nie wiem, czy w ogóle podał do tego za murkiem, jak chciałem tylko obok murku, ale chuj.
No co znowu?
No nie fauluj mnie, koleżko.
Kto?
Nie, to chyba ja sfaulowałem.
Nawet kartkę dostałeś, lol.
<laughs> Lol. Ciekawe za co.
Paul, a on gra dobrze ostatnio.
No ładną tam widziałem, zrobił gola ostatnio. Ładną gola zrobił.
Jakby tu podać?
Na blisko, na blisko. Zobacz, jak masz na blisko, dobre. Aż kurde.
No świetnie, najlepsze podanie.
Też nie wyszło najgorzej. Fernandinho, Torreso! Aż kurde, no tak trochę...
Chyba dotknąłem to.
Nie, nie.
O lol.
Nie, to zły miałem kąt strzału, no to... Podwozie było złe i szyny też były złe i wszystko było złe.
I wszystko było złe. Dobra.
Faulta, no nie no!
Ajajajajaj!
Oblać, kurde! Oblać obronił.
I zaraz byłby rape 2-0.
No ale no bronię się, no bronię się, no mam swoją okazję, mam karne, <laughs> których nie potrafię wykorzystać, także to jest... Torres! Jesteś szybko, no
Zabierz mu to! Zabierz mu to!
No Modric!
Modric.
No ty Modriciu, ty! Norku, kurde, dobra, jest.
Dobrze.
Jufaran jakiś, co to jest w ogóle?
Nie.
No czemu z pierwszej nie podał? Ja zaraz się popłaczę tutaj.
Abro, Ramos pierdolni sobie.
Kurde!
Wow!
Ej, to szło w światło.
To było blisko.
Sergio, a to jest kapitan? O, nie, patrz, nie wiedziałem. Dobra. Panie kamerzysto, odsuń się pan. No, dobra, jest.
I co, kontra to ma być teraz, tak?
Nie, zaraz skończy mecz.
O Jezu, mam jednego obrońcę.
No kurde, Koke, Koke Spaniel, leć.
Dobra, zostaw go, Marcelo. Nie!
O! No nie!
Nie! Co?
Jak on to? A czemu on się w ogóle w bramkarza zamiast kurde obok przy słupeczku wcisnąć?
Wow, obronił to.
Co za szmaciarz!
<laughs>
Ja nie wierzę w to.
Najważniejsze i tak jest, że obroniłem karnego.
Kurde, a to już było 2-0, ej. Nie no dobra, nie było 2-0.
<laughs>
Dobra, gramy, panowie.
Lecimy.
Trikasy!
O kurde.
Jej!
Zaczarował.
Piłeczka. Trzyma... O Jezus, zaczarował zajebiście, że aż stracił piłę.
Dobra, teraz my z kontrą ich.
Nie, no czemu jest jeden obrońca? Trzyma defensywny.
O, pięknie, piękny, piękny strzał. Tak, no strzał, znaczy podanie.
To nie był... No, no dobra. <laughs>
<laughs> Dobra, lecisz. No i te piłki tak ostatnie dochodzą. No co to jest się dzieje w ogóle? No masakra!
Spokojnie, będzie dobrze. Jeszcze może strzelisz.
Może, no, może. Zaraz wyjdziesz kurwa z kontrą życia i... O, kurde, strzały z daleka.
A sobie poszczelam tak z daleka.
Też bym musiał chyba zacząć, wiesz? Chociaż nie wiem, ile...
Ja tak lubię sobie ponapierdzielać, a jak trafi, jak wpadnie jeszcze, to taka jest.
W 15 był cross dobry na longshoty. A teraz nie wiem, czy jest tak samo dobry, ale chyba też jest dobry. W ogóle raz to ja z połowy trafiłem. Kiedyś miałem nawet filmik, <laughs> ale usunąłem.
Ja trafiłem w PS-ie tylko.
O Boże.
Z połowy.
A ja wiesz, rozpoczynałem, kurde, bo z kumplem graliśmy, przegrywaliśmy. Rozpocząłem, a chuj tak pierdolę na wiwat. I czaj, że taki olowik poszedł, bramkarz nie ogarnął piłki.
Boże. A to ja w życiu nie miałem takiego farta, żeby trafić.
<laughs> No tu cicho było.
Upsi.
No nie, o, dobra jest, to sędzia dobry.
O Jezu, w piłkę było, halo, panie sędzio.
Jaką piłkę? Piłki na oczy nie widziałeś tam chyba, kurde.
No.
Dobra, no nie, no i oczywiście super rzuty Dobra, jest. Saul. Better Call Saul. Biegnij.
No właśnie, muszę sobie obejrzeć ten serial.
Griezmann.
Bo obejrzałem parę odcinków i
Pyk. Średni.
jakoś zastopowałem.
Pyk, kurde!
O, jak ograł.
Ale skupienie było pełne. <laughs>
Ale ograł.
No i tak to się powinno robić, kurde. To co, pobawicie takiego chuja online'owego?
O.
W 3 powtórki. Nie no, nie będę oglądał.
<laughs> A to też grałem z takimi, no.
<laughs> Nie jestem taki. No, jest denerwujący. I też tak jest chujowy, jak dobrze grają i dostajesz tak w pizdę co chwilę. Już taka piąta bramka, 3 powtórki, a spierdalaj. Po czym się wychodzi. Znaczy ja tak zawsze robię.
<laughs>
Dobra, Godin.
No nie, no. Jaka presja tutaj jest ogromna.
No. Ale już nie na mnie.
Trzech obok mnie jest. Boję robić cokolwiek tym.
Nie, no no, wymiękł mi, ale dobrze, dobra ten.
Nie. <laughs> Chciałem być miły.
Torres. Dziękuję. Nie tam, no czemu, kurde, FIFA jak ma zawsze wybór dobry i chujowy, to zawsze wybierze chujowy. No nie wiem dlaczego, no kurde. Masakra jakaś. No nie, no nie ma żadnego obrońcy, muszę wyjść tym. Gimnezjum. Dobra, jest.
O Jezu. O Jezu.
Tam był ostry faul?
No.
Dobra, leć. Griezmann.
<laughs> Ciśnij go, Ramos. Ramos.
Griezmann!
Ja pierdolę.
<laughs> I to jest to tak powinno być. A tak naprawdę to Mati się podstawia, ale
Czekaj, jak się zmienia te tutaj zrównoważone... Ofensywa, lecimy.
No, full offensive. Weź super ofensywa. Albo nie, bo wtedy będziesz miał obronę słabą.
Dobra, dobra, to jest jeszcze wszystko do odrobienia. Jak się tak podaje, to się nie odrobi.
No słuchaj,
O Jezus.
no też coś to czuję.
Czekaj, to może zapauzujmy na moment.
Dobra, to ja zrobię może zmiany.
O, w sumie ja też, bo mam zmęczonych piłkarzy. Też Ronaldo nie widziałem w tym meczu.
Kurde.
Krosa zdejmę.
Taki dobry Carrasco, kurde, jest, siedzi. O, ten wygląda spoko. Griezmann niech zostanie, Savic, SPD.
Tego wprowadzę. I tutaj kogoś na skrzydło. Jak będzie on?
Nie, dobra.
Gotowy?
Ta, jasne, dobra, niech będzie.
Ja jestem przy bramce.
Okej.
Uwaga, go.
O nie!
Nie!
Dobrze jest!
Nie! I co? I teraz mi strzeli bramkę.
Nie ma gola. Nie strzeli!
Alt F4 by chyba poszło.
<laughs> A, 4. Jak flothar, kurde. El Clasico przegrywał. Łup! Dobra, Koke Spaniel.
Nie, no ty nubie. Dobrze, dla mnie, no, no, no.
A fucking. Dobra, ale zmiany wejdą w życie i teraz się stanie to, co w Madrycie. Ho! Ale śmieszne. Dobra, dzień dobry. <laughs> Dzięki, że mi odłożyłeś przy tym.
Ła! Nie!
No, no, kurde, co to za podanie?
Pff, dzięki, FooRmaN.
No spoko.
Dzięki, FooRmaN.
Fair play. Ale widzisz, że zdobywam boisko. Co chwilę auty gdzie indziej, kurde.
A no w sumie to jak w tym, w futbolu.
A idź. A futbol amerykański, kurde. Hese. Piwsko. No nie, czemu tak? Dobra, jest okej. Już nie narzekam. Z tego będzie akcja życia, coś czuję. A może i nie.
Aj, Ronaldo, co z tą...
A ten to zawsze na banie się wpieprzy, kurde, dobrze.
Co z tą głową jego nie tak jest?
<laughs> Co z tą głową? Za pusta chyba. Ho, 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 ho.
Dawaj, Modric, lecimy z nimi. Atak, chłopaki.
Ej, Ronaldo to już stary jest, on zaraz na emeryturę pójdzie. Tak sobie teraz...
Benzema, no.
Oż kurde, myślałem, że karny będzie, bo tak trochę wślizgiem wszedłem.
<laughs>
Bez pomysłu. Dobra.
Dobra.
Trzeba tu ogarnąć gdzieś tu.
Jakoś mocniej wybić to, żeby twój bramkarz nie wybiegł.
No nie! Pyk!
Co?
I... Co? Czemu?
No, no bo niemożliwe, żeby on tak kopnął słabo.
Znaczy, czasem takie pyrki się zdarzają, kurde. Bramkarz, dobra.
To dobre, ładnie.
Dobra, podaj tu, a ten se poleci teraz.
Ten na czas będzie grał, jaki noob.
No, ej, właśnie, bez kitu, to jest... Wow! No zarąbiście.
Dobra. Czują presję czasu.
No, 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 no. Dobra, jest.
Nie no, zaczarował psia mać.
Godin!
Lecisz. Korea Północna, dobra. Faul, kurde.
Ej!
<laughs> Wpieprzył się w niego, jak kurde tu pole w brzozę.
<laughs> Nawet mi zawibrował ten pad.
No bo takie ma funkcje.
Ale tu zrobił. No, świetnie.
No, tu, no nie.
Ej, co?
Nie?
Dobra, sędzia nie widział.
Kurde, bez kitu, właśnie widziałem, że dostałem zrejpowany na twarz. Dobra, leć.
Nie, nie.
Leć. Leć.
Gabi!
Co? W ogóle mnie nie tam podać, ale w sumie też nie wyszło najgorzej.
Dobra, dobra, mam 5 minut. Teraz albo nigdy.
To nigdy. Ja wiedziałem, że tam podasz.
Biegnij, Isko! A to...
O nie! Karim!
Co?
Karim! To jest to!
Co? Co?
O!
Typowy Benzema.
Typowy Benzema. Bo się mści, że na euro nie pojedzie.
No bo wiesz, on jest trochę ciapaty, to wiesz.
No w sumie.
To wszystko ma swój...
<laughs> Priorytety. O! Dobra. Nie wyszło najgorzej.
Smutno mi, że on tego nie trafił, aż się wydarłem do mikrofonu, przepraszam.
<laughs> Wybaczam.
<laughs> Nie ma!
O nie, źle poszedłem.
Ja to jeszcze strzelę!
Jeszcze aż dwie, jak to strzelisz? No!
Dobrze, Benzema. Ty nie, nie...
No! Jest, dobra.
Kurwa, mać jego najgorsza!
<laughs> I teraz elo, elo. No nie, no czemu?
Faul, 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 faul.
Co, ja faul?
Jeszcze ciśniemy.
Kiero.
Daj mu czerwoną. No, elo Griezmann.
Kurde, no za co? Elo Griezmann. Gryźman.
Dobra, dobra, chuj z tą grą.
Koniec meczu. Wiadomo, kto jest lepszy, kurde. <laughs> Matiasz cytnął Coca-Colą, kurde, u siebie.
<laughs> A nie mogę tak, kurde, o suchym pysku. Nie zdzierżę tego.
To czyli co? Symulacja bardzo nam się podobała.
No, miejmy nadzieję, że taka autentyczna.
No dokładnie. Takie emocje, karty niewykorzystane, wszystko niewykorzystane, tylko 3 bramki. Dobra, także to by było na tyle.
Ach.
Graliśmy dzisiaj z Matim.
Tak, to byłem ja.
Dokładnie. Zaczynam w kolejnych odcinkach.
To pierwsza bramka, piękna była.
<laughs> I trzymajcie się.
Ech. <laughs> Cześć.